Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z testem pomadek. Znowu będziemy testować produkty marki Golden Rose, tym razem jednak będzie to nowość. Ostatnio po dosyć dużych zawirowaniach w końcu trafiła do mnie paczka nowy Golden Box z nowiutkimi kredkami do ust. Są to matowe pomadki w kredce, o tak można to ująć. Producent je nazwał jako Matte Lipstick Crayon i ja dostałam 5 kolorów do przetestowania. Przeczytam Wam teraz, co producent pisze na ich temat na swojej stronie internetowej. Matowa pomadka do ust Crayon Matte tworzy na ustach aksamitne wykończenie. Wysoka zawartość pigmentów oraz długotrwała formuła sprawia, że pomadka długo się utrzymuje na ustach. Idealnie się rozprowadza, a dzięki zawartości składników nawilżających oraz witaminy E dodatkowo odżywia i nawilża usta. Paleta zawiera bogatą paletę odcieni. Paleta zawiera paletę. Od klasycznej czerwieni po odcienie nude. I tych odcieni jest 15, ja mam 5, są to takie bardzo spokojne odcienie, takie bardzo moje, takie brudno-różowe. Jeden czerwony, ale to zaraz będziemy testować. I ta pomadka tutaj w sklepie producenta kosztuje 11,90, czyli chyba jest to taka sama cena jak tej pomadki Velvet Matte. Natomiast ta jest nieco mniejsza, bo ona ma tylko 3,5 grama, natomiast te standardowe pomadki mają około 4, 4,2 grama. Tak jak już wspomniałam, ja mam 5 kolorów. Dziesiątka i jest to taki brudny róż, taki nude, berry nude. O, kojarzy mi się z tym odcieniem Semilaka Berry Nude. Zobaczymy zaraz, jak się będzie prezentował na ustach. Dalej mam odcień 12 i to już jest taki jasny, fajny, delikatny, różowy kolor, taki wydaje mi się, że mój. Dalej mam odcień 08 i to już jest taki bardziej ciemniejszy, też taki jakiś jeżynowy, trochę jagodowy, o, wiśniowy, wiśniowy, dokładnie, to wiśniowy odcień, dosyć ciemny, no ale zobaczymy, jak się będzie prezentował na ustach. Odcień 13 i to jest taki Taka zgaszona, brudna morelka, brzoskwinka, coś w tym rodzaju. Podobny trochę do tej konturówki, co ostatnio testowałam z Wami. I ostatni odcień 07 i to już jest taka klasyczna, zwykła czerwień. I tą czerwień zostawimy sobie na koniec. To, o czym warto wspomnieć, to opakowanie tych kredek. Jest ono bardzo takie minimalistyczne, eleganckie, ale bardzo ładne. Jest to taki matowy plastik ze skówką. Niestety nie są to kredki wysuwane, je trzeba będzie temperować, co moim zdaniem jest trochę słabe. Natomiast nie jest to też taka kredka, wiecie, zwykła, drewniana, tylko jest to taka jakby kredka żywicza. Na minus to, że jest to taka gruba kredka, więc w sumie nie wiem, gdzie, w czym miałabym ją zatemperować, bo wszystkie te temperówki mam na takie małe, cienkie kredki. W każdym bądź razie, no, opakowanie ogólnie jest ładne, ale moim zdaniem fakt, że trzeba je temperować, jest mało funkcjonalny. W każdym bądź razie bardzo to opakowanie, te kredki przypominają mi te nowe kredki z Maca. Nie wiem, jaka to jest dokładnie seria. Natomiast w Macu całkiem niedawno właśnie też pojawiły się takie pomadki w kredkach, też w bardzo różnych odcieniach i wydaje mi się, że sam design opakowania jest bardzo podobny, ale może się mylę, może po prostu taki zbieg okoliczności. Przejdźmy zatem do testowania poszczególnych kolorów, bo szczerze powiedziawszy otrzymałam wczoraj tą przesyłkę. Otworzyłam ją tylko, zobaczyłam, co tu jest i nawet nie ruszałam tych pomadek, więc jestem ich bardzo ciekawa. Zobaczymy, jak będą się rozprowadzały na ustach, jak będą ogólnie wyglądały, czy będą miały matowe wykończenie, czy bardziej takie satynowe. Tutaj producent mówi o jakimś aksamitnym. Jest niby aksamitna, niby matowa. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Zaczynamy aplikację. Na pierwszy ogień idzie pomadka numer 12. Jest to ten taki lekko różowy, najjaśniejszy chyba kolor ze wszystkich, jakie posiadam. I tak prezentuje się kolor na ustach. To, co mogę powiedzieć na pierwszy rzut o tej pomadce, to to, że rzeczywiście jest ona matowa, natomiast nie jest to taki suchy mat, który bardzo wżera się w usta, który będzie podkreślał jakieś tam załamania na ustach, jakieś suche skórki, taki właśnie... Producent miał rację, jest to taki bardzo aksamitny mat, taki bardzo delikatny, lekki, nieobciążający tych ust, może rzeczywiście będzie delikatnie nawilżający, natomiast jeżeli chodzi o sam kolor, to jest on zdecydowanie jaśniejszy niż tutaj w opakowaniu, a już kompletnie nijak ma się do tego, co jest tutaj na tej skówce. Na tej skówce wyglądałby na taki brudny, ciemnawy róż, natomiast jest to taki bardzo ładny, delikatny, dziewczęcy, cukierkowy róż, bardzo ładnie wygląda. Szczerze powiedziawszy, takiej pomadki w wersji matowej jeszcze nigdy nie miałam, zawsze mi się wydawało, taki róż zawsze mi się wydawał z takim Z takim trochę kiczem. Nie wiem dlaczego, że to takie za bardzo cukierkowe jest i przesłodzone, natomiast w tej wersji matowej bardzo ładnie to wygląda i niesamowicie mi się podoba. Myślę, że będę jej często używać. Teraz widzę, że pasuje mi do gumek w aparacie <laughs> nawet. W każdym bądź razie kolor jest bardzo ładny. Bardzo łatwo się nakładała, jest taka bardzo właśnie aksamitna, delikatnie sunie po tych ustach, w żaden sposób ich nie szarpie. No jest super, bardzo mi się podoba, jestem z niej zadowolona. Ale przechodzimy do następnego odcienia. Dalej mam kolorek 13, tutaj na tej skówce jest też taki trochę bardziej brzoskwinkowy i w opakowaniu też wygląda na taką delikatnie brudną, ciemniejszą brzoskwinkę, natomiast no, po poprzednim stwierdzam, że pewnie będzie jaśniejszy niż tutaj, mi się wydaje na pierwszy rzut oka, ale nakładamy na usta. Ten kolor znowu jest, wydaje mi się, ciemniejszy niż tutaj w opakowaniu by się wydawało i rzeczywiście jest zbliżony do tego, co tutaj jest widoczne na tej skówce. Jest to taki bardzo ciemny, może delikatnie coś tam wpada w tą brzoskwinkę, ale jest to jednak bardziej jakiś taki różowy kolor, taki ciężki w sumie do opisania, ale bardzo ładny. Myślę, że na jesień będzie jak znalazł, bardzo fajnie prezentuje się na ustach, ale to, co zauważyłam, to chyba delikatnie, tak, delikatnie podkreśla żółty kolor zębów, więc jeżeli macie z tym problem, to radziłabym Wam uważać na ten odcień, jest on taki bardzo ciepły właśnie. No ale ładny, też ładny, ale to, co zauważyłam, jeżeli chodzi o tą pomadkę, to to, że nie jest ona ostro zakończona, ten czubek tutaj nie jest ostro zakończony i czasami trudno jest tutaj dojechać w sam kącik ust, żeby precyzyjnie go domalować, ewentualnie tutaj ten łuk kupidyna, żeby ładnie sobie wyrysować, więc to bym powiedziała na minus, ale ogólnie aplikacja jest całkiem przyjemna. Kolor też jest całkiem ładny, ale spodziewałam się czegoś innego, ale no może być. Fajny, fajny. Co myślicie, jak Wam się podoba taki kolor? Myślę, że na jesień będzie w porządku. Kolejnym kolorem będzie kolorek numer 10 i tutaj na skówce wygląda, to jest ten właśnie odcień Berry Nude, którego tak nazwałam. Zobaczymy, jak on będzie się prezentował na ustach, czy będzie jaśniejszy, ciemniejszy, a może taki sam jak w opakowaniu.
Kolorek prezentuje się na ustach. Moim zdaniem wygląda bardzo tak naturalnie. W moim przypadku jest to taki nieco ciemniejszy mój naturalny kolor ust. Może jest taki delikatnie bardziej sinawy, ale moim zdaniem na jesieni jest idealny. Taki właśnie lekko wiśniowy, ale jeszcze nie na tyle ciemny, żeby nie dało się go nosić na co dzień bez żadnego problemu do pracy czy na uczelnię. Moim zdaniem bardzo ładnie wygląda i ładnie wygląda właśnie tutaj do zębów. No świetny kolor. Nie miałam jeszcze takiego w swojej kolekcji, ale szczerze powiedziawszy, bardzo mi się podoba, bardzo ładnie wygląda na moich ustach. Wydaje mi się, że pasuje do moich karnacji, do moich włosów i bardzo dobrze się w nim czuję. Co myślicie? Taki, no też taki ciężki, szczerze powiedziawszy, kolor do zdefiniowania, ale moim zdaniem bardzo ładny. Kolejny kolorek to numer 08 i jest to już to taki bardzo ciemny, wiśniowy kolor. Moim zdaniem jest to ciemniejsza wersja tego poprzedniego. No, takiego też w swojej kolekcji jeszcze nie mam i nigdy nie miałam na swoich ustach, więc jestem bardzo ciekawa, jak on się będzie prezentował. I tak kolor prezentuje się na ustach. No jest naprawdę bardzo ciemny, taki winny, wiśniowo-śliwkowy kolor. Wydaje mi się jednak, że jest trochę podobna do tej pomadki z Avonu Power Plum z tej serii Ultra Color Bold, którą mam. Natomiast no, bardzo ładnie wygląda, ale tutaj przy tym ciemnym odcieniu już jeszcze bardziej ujawnia się to, co powiedziałam przy którymś z poprzednich kolorów, że te kredki nie są ostro zakończone i ciężko nimi dojechać precyzyjnie w wewnętrzny kącik, bądź tutaj właśnie ten łuk kupidyna wyrysować, co przy właśnie takich bardzo ciemnych pomadkach jednak jest pożądane, więc myślę, że tutaj fajnie by było wspomóc się jakimś tam pędzelkiem, jeżeli chodzi o wyrysowanie samego konturu, natomiast jeżeli chodzi o wypełnienie, to pomadka naprawdę jest bardzo delikatna, aksamitna, łatwo sunie po ustach, gdzieś tam nie zaciąga i wydaje mi się, że ten kolor delikatnie wybiela nasze zęby, więc to na plus, ale to już jest zdecydowanie taki mocno jesienny, zimowy kolor, raczej latem bym się na niego nie zdecydowała, ale teraz myślę, Że przyjdzie jesień, to całkiem, całkiem prawdopodobne, że będę go nosiła. A Wy lubicie takie kolory na ustach? Dajcie znać w komentarzach, czy nosicie takie ciemne, burgundowe kolory, czy raczej wolicie coś delikatniejszego. I została nam ostatnia pomadka, czyli klasyczna czerwień numerku 07. Szczerze powiedziawszy, klasyczną taką właśnie czerwoną pomadkę mam również w formie kredki. Bardzo ją lubię, ona pochodzi z Oriflame. Dlatego ciekawa jestem, czy ta z Golden Rose równie mocno mnie urzeknie. Tamta jest taka bardziej błyszcząca, ma takie wykończenie bardziej, bym powiedziała, jakby pociągnięte trochę błyszczykiem. Jest taka po prostu bardzo glossy, bardzo błyszcząca, natomiast ta ma być matowa, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądała na ustach, więc przechodzimy do aplikacji. I tak prezentuje się pomadka na ustach. Moim zdaniem sam kolor jest bardzo ładny, aczkolwiek nie jest to taka intensywna, ciemna, krwista czerwień. Bardziej bym powiedziała, że to taka lekko pomarańczowa, taka czerwień strażacka, o, coś w tym stylu. Natomiast to matowe wykończenie jest bardzo, bardzo ładne, bardzo takie eleganckie, bardzo takie glamour, niesamowicie ładnie to wygląda, jak te usta się tak nie błyszczą, jak w przypadku tamtej pomadki, którą mam. No super, aczkolwiek jeszcze raz podkreślę to, co mówiłam w poprzednich pomadkach, nie jest to pomadka zbyt precyzyjna, ona gdzieś tutaj widzę, rozlewa mi się delikatnie poza kontur tych ust i w przypadku tak intensywnego i tak, można powiedzieć, problematycznego odcienia na ustach jednak ta pomoc jakimś tam delikatnym, małym pędzelkiem jest niezbędna, jeżeli chcemy uzyskać taki bardzo precyzyjny kontur ust, jeżeli nie chcemy, żeby ta pomadka gdzieś tam nam się rozlewała, właśnie wychodziła poza ten kontur naturalny ust, żeby trzymała te usta w ryzach, więc tutaj bez pędzelka się nie obejdzie. Natomiast sama pomadka w sobie jest bardzo ładna, wykończenie ma cudowne, niesamowicie ładnie wygląda ta czerwień. Mówię, jest taka bardzo elegancka, bardzo glamour ze względu na to, że ona ma takie właśnie matowe wykończenie. No aż nie mogę się napatrzeć, jak <laughs> ładnie ona wygląda. I to już wszystkie pomadki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać z serii Matte Lipstick Crayon z Golden Rose. Jeżeli jeszcze chodzi o takie podsumowanie samych pomadek, to zauważyłam, że nie są one jakoś bardzo miękkie. Na pewno nie będą się łamały podczas aplikacji, raczej nie będą się topiły, raczej nie powinno być z nimi takiego problemu, że będą się topiły tutaj w opakowaniu. Bardzo gładko suną po ustach, aplikacja jest niemalże bajeczna, no troszeczkę problematyczna przy tych ciemniejszych odcieniach, ale przy tych odcieniach jasnych, przy tych odcieniach nude jak najbardziej jest w porządku. To, co zauważyłam ja pomiędzy jedną a drugą pomadkę, tą zmywałam zwykłą taką chusteczką dziecięcą akurat z Pampersa i ta pomadka jakoś mocno nie wżera się w usta, nie zastyga na tych ustach, jest taka bardzo lekka, można powiedzieć, że nie czuć jej na ustach, ale moim zdaniem będzie dosyć trwała. No nie, nie zastyga na ustach, tutaj możecie zobaczyć, że przejechałam delikatnie palcem i delikatnie ją starłam, natomiast myślę, że ze względu na to, że nie zastyga na tych ustach, nie będzie ich przesuszała, tak jak producent tutaj wspomniał, ma w swoim składzie jakieś tam składniki nawilżające, witaminy E, więc będzie delikatnie odżywcza. Ja zawsze przy tych matowych pomadkach narzekam na to, że one dosyć mocno wysuszają usta i szczególnie w okresie takim jesienno-zimowym jest to bardzo niepożądany efekt. Natomiast no, pomadki przepięknie się prezentują na ustach, mają super właśnie takie aksamitne, matowe wykończenie, bardzo gładko suną po ustach, są przyjemne w aplikacji, no i oczywiście cena jest <laughs> bardzo atrakcyjna, bo jeżeli płacimy za tak dobrej jakości pomadkę niecałe 12 zł, to można sobie pozwolić na kilka odcieni, a nie trzeba się ograniczać do jednego ulubionego, tak jak w przypadku na przykład droższych firm. I to by było na tyle, co chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć na temat tych pomadek. Dajcie koniecznie znać, czy lubicie pomadki Golden Rose, czy może macie już którąś pomadkę z tej serii Matte Lipstick Crayon i możecie mi polecić jakiś kolorek, który stał się Waszym ulubionym. Dajcie też znać w komentarzach, co myślicie o kolorach, które Wam pokazałam na sobie, który Wam się spodobał, a który jakoś Wam nie przypadł do gustu. Ja się żegnam, zapraszam oczywiście do wszystkich linków, które znajdziecie na dole, na mojego Snapchata, bo tam cały czas Was jest zbyt mało i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!